Święcona kreda nad drzwiami, strażnik domu wstęp. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego w wielu starych domach nad drzwiami widniały białe litery i cyfry, jakby ktoś napisał coś w pośpiechu? Może widziałeś to u babci, a może w wiejskiej chacie gdzieś w głębi Polski. To nie przypadek, to nie dekoracja. To stara ochrona przed tym, czego oczy nie widzą. Przed czarnymi czarami, złym okiem i demonami, które wędrowały nocą. Wyjaśnienie historyczne. Zwyczaj pochodzi z tradycji chrześcijańskiej, ale splótł się z wierzeniami pogańskimi. Wierzono, że święcona kreda, poświęcona w święto Trzech Króli, ma moc odpierania wszystkiego, co nieczyste. Gospodarze kreślili nią nadproża literami C plus M plus B lub K plus M plus B. Od imion Kacper, Melchior, Baltazar, choć niektórzy mówili Christus mansionem benedicat. Niech Chrystus błogosławi ten dom. Na wsiach mówiono, że kreska z tej kredy to jak miecz ze światła, który odcina zło od progu. Opowieść: było to w zimny styczniowy poranek, kiedy śnieg skrzypiał pod stopami. W chacie na skraju Podkarpacia mieszkała stara zielarka Helena. Znała modlitwy i szeptanki starsze niż sama wieś. Gdy tylko ksiądz poświęcił kredę, wracała do domu, a drzwi zamykała na skobel. Potem stawała prosto przed progiem, w ręce trzymając biały kawałek kredy, i szeptała: „Kredą bielę, zła nie wpuszczę, kto ze złym spojrzy, niech się duszę. W imię Ojca, Syna i Ducha, niech próg ten diabła nie słucha”. Kreśliła litery, a każdy znak był jak pieczęć. Ludzie szeptali, że kto próbował wejść ze złym zamiarem, ten nagle cofał się, jakby coś go za ramię chwyciło. Rytuał. Święconą kredę należy zdobyć w dzień Trzech Króli, 6 stycznia. Nad drzwiami wejściowymi zapisać litery C plus M plus B, K plus M plus B oraz rok. Podczas kreślenia wypowiedzieć modlitwę lub starą szeptankę. Kredy nie zmywać przez cały rok. Morał i symbolika: święcona kreda to nie tylko znak wiary, ale i dawne ludowe zabezpieczenie progu. Symbolizuje granicę między tym, co dobre, a tym, co chce zakłócić spokój domowego ogniska.